Czy kiedykolwiek czułeś przyjemny dreszczyk na skórze, gdy ktoś delikatnie szepcze, dotyka Twoich włosów lub stuka w różne przedmioty? Jeśli tak, to być może masz naturalną skłonność do doświadczania ASMR, czyli Autonomous Sensory Meridian Response. ASMR to zjawisko fizjologiczne, które wywołuje uczucie relaksu i przyjemności w reakcji na stymulację zmysłów, taką jak słuchanie dźwięków, oglądanie wizualnych bodźców lub dotykanie przedmiotów. W filmie, który właśnie obejrzysz, zgłębimy tajemnicę ASMR i przyjrzymy się różnym sposobom na indukowanie tego zjawiska. Wyobraź sobie, że jesteś w cichej bibliotece. Dwie osoby za tobą zaczynają szeptać, inne delikatnie stukają w klawiaturę, a ktoś zaczyna cicho jeść jabłko. Podnosisz wzrok i patrzysz, jak ktoś delikatnie przewraca strony książki, starannie rysując notatki świeżo naostrzonym ołówkiem. Dla wielu może to być frustrujące i irytujące rozproszenie uwagi w rzekomo cichym otoczeniu. Ale dla innych te widoki i dźwięki wywołałyby uczucie znane jako Autonomous Sensory Meridian Response, ASMR, ciepłe, mrowiące i przyjemne uczucie rozpoczynające się na czubku głowy i rozprzestrzeniające się w dół ciała. Subiektywnemu doświadczeniu mrowienia ASMR często towarzyszy uczucie spokoju i relaksu. Przez lata doświadczenie ASMR przeszło praktycznie niezauważone przez psychologię. Czy ASMR jest autentycznym uczuciem u tych, którzy twierdzą, że go doświadczają? Czy powoduje wiarygodne zmiany w fizjologii? ASMR, Autonomous Sensory Meridian Response, to fizyczna i emocjonalna reakcja, którą niektóre osoby odczuwają w odpowiedzi na określone bodźce dźwiękowe, wizualne lub dotykowe. Nie ma dokładnych statystyk dotyczących liczby ludzi posiadających zdolność do odczuwania ASMR, ponieważ zjawisko to jest stosunkowo nowe i wciąż jest badane przez naukowców. Jednakże, według badań przeprowadzonych przez naukowców z Uniwersytetu w Winnipeg w Kanadzie, około 80% ludzi doświadcza ASMR w pewnym stopniu. Jednakże nie wszyscy ludzie są w stanie odczuć ASMR, a stopień odczuwania tego zjawiska może się różnić w zależności od osoby. W badaniach przeprowadzonych przez naukowców, którzy badali zdolność do odczuwania ASMR, około 20% ludzi nie doświadczało w ogóle ASMR lub doświadczało go tylko w minimalnym stopniu. Filmy ASMR, w których osoby nagrywają swoje działania lub symulacje dźwiękowe mające na celu wywołanie reakcji ASMR, stały się popularne na platformach wideo, takich jak YouTube. Przykłady takich filmów to na przykład symulacje szeptu, szumów, krojenia warzyw czy masażu.
Warto dodać, że pomimo popularności filmów ASMR i pozytywnych reakcji u niektórych osób, reakcja ASMR nie jest powszechna i nie każdy będzie w stanie ją doświadczyć. Ponadto naukowcy wciąż badają i nie mają pełnego zrozumienia, jak i dlaczego ASMR występuje u niektórych osób. Wreszcie istnieją niepotwierdzone doniesienia na temat potencjalnych korzyści zdrowotnych związanych z ASMR, takich jak redukcja stresu, poprawa jakości snu i łagodzenie objawów lęku. Jednakże na chwilę obecną nie ma wystarczającej ilości badań naukowych, aby potwierdzić te korzyści. Podsumowując, ASMR jest fascynującym zjawiskiem, które wywołuje u wielu osób pozytywne emocje i pomaga w relaksacji. W filmie przedstawiliśmy wiele różnych sposobów na indukowanie ASMR, takich jak szepczące głosy, delikatne dotyki i dźwięki, a także zrelaksowane wizualizacje i medytacje. Wszystkie te techniki mogą pomóc w zwiększeniu poczucia spokoju i redukcji stresu, co czyni je idealnymi dla osób szukających sposobów na poprawę swojego samopoczucia. Mamy nadzieję, że nasz film dostarczył Ci wiedzy na temat ASMR oraz wskazówek na to, jak możesz korzystać z tego zjawiska w swoim codziennym życiu. Przez następne 5 minut możesz zagłębić się w krainę przyjemności ASMR. Oglądaj, słuchaj, relaksuj się.